Siema, ja jestem Łysy, a to jest Hearthstone firmy Blizzard. Dzisiaj zagramy sobie dalszą część przygód moim łowcą w rankingu. Zobaczymy, jak nam pójdzie, a przy okazji zbierzemy trochę pieniędzy, żeby wykupić następny rewir z dodatku, który został wprowadzony tydzień temu. A odblokowanie następnego rewiru kosztuje jakieś 700 zł. No i przy okazji zobaczymy, jak nam pójdzie. Ostatnio nie było źle.
Rexar kontra Thrall!
Naprzeciwko mamy szamana.
Za zgładziciela!
Przed chwilą grałem zwykłą grę,
Niech rozpoczną się łowy!
która dosyć łatwo poszła. No niestety zaczynamy jako pierwsi. Zostawię sobie taką rękę. Nie jest najgorsze. Tutaj możecie zobaczyć, to jest karta z dodatku właśnie. Z poprzedniego rewiru, którą zdobyłem tydzień temu. Upiorny pajączek. Dosyć ciekawe karty. No dobra, nie mam co zrobić, kończę turę.
Gotowe.
Czekamy na ruch.
Witaj. Witaj, podróżniku.
Witaj, podróżniku. Dobrze, rzucę sobie to i skończę turę.
Gotowe.
<clears throat> Niedługo kończy się sezon, także nie wiem, czy zawołuję coś ponad dyszkę, ale na razie jestem 14.
Tak sobie myślę.
W sensie w 14 rankingu. Dosyć dobrze mu się trafiło. No ale nic.
Do mnie!
Zrobiłem błąd, mogłem puścić najpierw.
Gotowe.
No ale dobra. Jeżeli to by był inny zwierzęcy towarzysz, mógłbym wtedy skasować od razu mu tego stronnika z prowokacją. Ale że trafił nam się Misza, co nie jest wcale takie złe. Uszedł mi tamten błąd na sucho.
Co tu robić?
Dawaj, panie Tralu.
Tak sobie myślę.
Moje oczy są otwarte.
Co mogę zagrać? Tej karty na razie nie będę używał. To raczej mi się nie opłaci, gdyż kiedy go cofnę, gość będzie mógł przywrócić sobie znowu 3 punkty zdrowia. Jedyne, co mogę zrobić sensowne, to zaatakować, zniszczyć mu tego stronnika. Zaatakować tym i zaatakować z pasywa. Zostało nam 2 kryształy many, ale niestety nie miałem nic na ręce, co mógłbym rzucić do tej zagrywki sensownego.
Co tu robić?
No i znowu to samo. Ten sam totem. Niezbyt mi się to podoba. Trochę szkoda tamtej karty, ale ten totem może być naprawdę upierdliwy.
Tak sobie myślę.
Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, w tej turze wystawię sobie lwa.
Klasa, proszę o uwagę!
No i zrobimy tak, że wystawię lwa.
Gotowe.
Co teraz? Nie wiem, szczerze. Zobaczymy, co on rzuci.
Co tu robić?
Najchętniej zniszczyłbym tego stronnika od razu lwem. Ewentualnie, jeżeli go zniszczy, rzucę sobie bestię i zobaczymy, jak to się potoczy. Padlinożerną hienę się znaczy.
Tak myślałem.
Gotowy do nauki.
Może być ciężko. No i dobra, i teraz mamy do wyboru albo zagrać sobie treserem ogarów, zbufować piornego pajęczaka i dodać mu prowokację. Tylko co wtedy osiągnę? No praktycznie nic. Zatrzymam jego następny hit. Zagrać łukiem. Albo rzucić znowu lwa bujnogrzywego. Dobra, zagramy sobie tak.
To ja spuściłem psy.
Teraz pytanie, czy lepiej zniszczyć tego, czy tego?
Ucieka. Poluję samotnie. Gotowe.
Niezbyt podoba mi się ta sytuacja.
Nikt nie pobije moich cen.
Gotowy do nauki.
Niech mu będzie.
Gotowy do nauki.
Przydał nam się wilk. Dobra, orli róg. A więc tak, zrobimy to w ten sposób, że rzucę sobie psy. Dorzucę padlinożerną hienę.
Poluję samotnie.
Zaatakuję mu tego stronnika z broni. Dodam sobie następną. I zniszczę te ogary. 8 na 5.
Gotowe.
No nie wiem, czy nie zrobiłem błędu, czy nie powinienem zabić znowu tego ogara na tym stronniku. No ale.
Myślałem. To jedna z gorszych rzeczy, które mógł zrobić w tym momencie dla mnie. Niestety taki jest ryzyk z tą bronią. Teraz pytanie, jak zamierza zniszczyć mi tego stronnika?
Tak sobie myślę.
Gotowy do nauki?
No dobrze. Zagrał kartę z przeciążeniem. A teraz mam wybuchową pułapkę i... Dobra, zagramy sobie wybuchową pułapką. Znowu karta z przeciążeniem. Czyli w następnej turze będzie miał tylko 8. A nawet mniej. No dobra. Nie mam innego wyjścia. Tej karty na razie nie rzucę, bo jeżeli zaatakuję pierwszym tym stronnikiem, to nie za bardzo to nam da nic. Średnio widzę tą grę niestety. W następnej turze będzie nam w stanie zadać 3, 5, 9, 11 obrażeń. Czy wilk jest tutaj? Nie, wilk nie jest tu sensowną opcją.
Teraz pytanie, czy dobrą opcją jest 11 obrażeń. No muszę to zrobić. Nawet z wykorzystaniem wilka. Żeby się jakoś bronić.
Moja tarcza za Argus!
No dobrze, rzucimy i to.
Gotowe.
Zobaczymy, jak postąpi. <coughs> Na pewno będzie chciał zniszczyć tego lwa. <coughs> Teraz pytanie, jeżeli zaatakuje pierwszym tym.
Tak sobie myślę.
No niestety. Czyżby to był koniec?
Dobre zagranie.
Jak widzicie, nie zawsze da się wygrać, ale porażka jest stałą częścią naszych rozgrywek, więc
Rexar!
w tym pojedynku trafiliśmy na Rexara.
Niech rozpoczną się łowy. Nie uciekniesz przede mną.
Czy chcę te karty? Nie chcę tych kart. Ojoj, nie. Nie taką rękę sobie wymarzyłem. Ale miejmy nadzieję, że nie ma szlamu, który zniszczyłby moją broń.
Gotowe.
Witaj, podróżniku.
Witaj, podróżniku.
I kończymy turę.
Chroni mnie światłość. Chroni mnie światłość.
<laughs> Dosyć ciekawe zagranie. No dobra, zaatakujemy z pasywa. Chciałbym najpierw rzucić sobie ten łuk, zanim użyję pułapki.
No i wstrzymać, spuścić psy do momentu, aż będę mógł zniszczyć mu tych stronników. No i tak, zagramy sobie łukiem.
Poluję samotnie.
Jeżeli nie wystawię szlamu w następnej turze, a nawet jeśli, to rzucę drugi łuk, podejrzewam. Dobrze, niech będzie sekret.
Poluję samotnie.
Jeżeli będzie chciał mi załatwić tego stronnika, będzie musiał użyć obu. Nie, nie zrobi tego. No i dobra. Na razie nikogo jeszcze nie wystawił. Ja w następnej turze sobie zagram i łukiem, i wybuchową pułapką. I zobaczymy, kto pierwszy. No właśnie. I to mi bardzo pasuje. Jeszcze lepiej. Jeszcze lepiej dla mnie. A dlaczego? Zaraz zobaczycie.
Poluję samotnie.
Mam nadzieję, że spróbuję zniszczyć tych stronników za pomocą tych tarcz. Idealny moment do spuszczenia psów, no ale ewentualnie zrobimy to w następnej turze, jeżeli dojdzie mi coś ciekawego do ręki. Co jeszcze wystawisz? Zwierzęcy towarzysz, tak?
Do mnie!
Dobra, mi to pasuje.
Poluję samotnie.
Do mnie!
Dresser ogaru.
Dziękuję. Przepraszam.
I tak. Mam 5. Chyba skończymy to w tej turze. Jest tak. 3 z broni, 2 z pasywy. To jest 5. 3 z ogarów i 2 na bufku. Także kończymy to w tej turze.
To ja spuściłem.
Oj, przeliczyłem się.
Poluję samotnie.
Przeliczyłem się i to bardzo. Szlag by to trafił.
Dobra walka.
No ale jak widać, skończył to sam.
Rexxar kontra Rexxar!
W ostatnim pojedynku zmierzyliśmy się z łowcą i
Niech rozpoczną się łowy. Nie uciekniesz przede mną.
teraz znowu mierzymy się z łowcą. Tamten pojedynek wygraliśmy, zobaczymy, jak będzie z tym. Czy taka ręka? No niech będzie. Przeciwnik wciąż wybiera. Niech wybiera. Jeżeli uda nam się wygrać tą walkę, trafimy do 13 rankingu. Z tego co wiem, sezon niedługo powinien się skończyć, aktualny, więc czas to pieniądz, nie?
Gotowe.
Dobra, kończymy turę. <clears throat> Niech leci. Dziękuję.
Gotowe.
<clears throat> Rzeczny krokoliszek. W takim razie ja sobie rzucę towarzysza i zobaczymy, co przyjdzie.
Do mnie!
Całkiem fajnie. Jeżeli nie zniszczy mi w tym ruchu tego pająka. Aha. Tak, niech on rzuci sobie żółwiora. Zbufował go w następnej turze tym treserem ogarów. Tylko nie wiem, czy zdążę. On tam coś trzymał, chciał. Z tego, że mamy dwóch treserów ogarów, myślę, że dobrym ruchem w tej turze będzie zbufowanie tego pana i zrobienie po prostu tak.
To ja spuściłem Gotowe.
No dobra, rozkaz zabicia, czyli żadnej pułapki nie wystawi tym razem. Chyba że użyję monety. Sowa. No niech będzie. Czyli jesteśmy kwita, tak? Nic za nic w sumie. Dobra, rzucimy sobie żółwa. Zobaczymy, czym zagra. Jeżeli wystawi coś mocnego, na przykład o. Pan nie zaatakował. Ja sobie zrobię tak w tym razie. Dlaczego zniszczyłem tego stronnika? Nie trzymałem tamtej karty? Ponieważ twoje bestie otrzymują szarżę. A w takim wypadku zawsze mam znak łowcy, tak? <laughs>
To ja spuściłem psy.
Gorzej, jeżeli on zrobi to samo mojemu żółwiowi teraz. No ale na stole mamy tak. 4, 5, 10. Aha, spuść psy. No dosyć nieprzyjemne kombo, zważywszy, że ja nie mogę zrobić tego samego. Tym sposobem straciliśmy swoją przewagę całkowicie. No teraz ma 7 kart, zniszczy mi żółwia. Już nie, żółw zostanie na stole. O tyle dobrze. Ja będę mu mógł zadać 12 obrażeń, jeżeli dojdzie mi... Spuść psy, no on ma dwa, padlinożerna hiena, zwierzęcy towarzysz, mógłbym zaryzykować. Dobra, niech będzie zwierzęcy towarzysz.
Do mnie!
Mistrza, tak. Rzucimy to sobie. I teraz tak. Jeżeli zbraknie mi dwóch, tak strasznie się zdenerwuję, no ale miejmy nadzieję, że nie. Nawet jeżeli rzuci coś szarżą w tym momencie, ja cofnę mu to na rękę. Jedyne co może zrobić dla mnie przykrego.
Do mnie!
Czyli nie wyszło panu. Tylko że jakby rzucił dwie pułapki, które by cofały na rękę mojego jednego stronnika, a później zadały obrażenia.
Dobra walka.
Dziękuję. Następny łowca, który się poddał.
Dobre zagranie.
Dobra, na dzisiaj kończymy. Do zobaczenia. Wbiliśmy 13 ranking. Dalsze przygody z tą talią zobaczycie w następnym odcinku.